Helenka koło.
A, w koło się lubisz bawić z Helenką? A, a co jeszcze Helenka umie robić?
Helenka, Helenka, e, e, e.
Co, co umie Helenka robić?
Koło.
Koło? A,
Z Moniką?
a z Moniką w co się bawisz?
La, la, la. Koło, koło, nie czy la.
Nie w pociąg?
Nie, nie ma.
A, a w balon?
No tak, mamo.
A w...
A w kolanko?
W kolanko.
Tak.
A może w, w nie wiem co. A śpiewacie razem?
Tak. A moją, moją.
Włoski? I buzię trzeba umyć, tak?
I podboczki. Nie, taka jest piosenka w, o kolanku.
A, o kolanku to jest, tak?
Tak.
Brat.
Ole, ole, Janko, klęknij na kolanko.
Tak ładnie, tak ładnie klękasz?
Uczesz się, umyj się i wybieraj kogo chcesz. Maciusia wybierz.
O nie! Wybierasz, wybierasz brata?
I tańczcie w kółeczko, no.
Mamusiu. No brata.
Mamusię i brata.
Tak, wybierasz?
Z bratem zatańcz, z bratem. Ole, ole, no. Ole, ole, Janko, klęknij na kolanko.
Ojej!
Podeprzyj się w boczki, złap się za warkoczki.
Ojej!
Umyj się, uczesz się i wybieraj kogo chcesz.
Umyj, uczysz się i wybieraj kogo
Brata.
I mać brata.
chcesz.
A to.
Klaudusie!
No jeszcze raz. Ole, ole, Janko, klęknij na kolanko, podeprzyj się w boczki, złap się za warkoczki, umyj się, uczesz się i wybieraj kogo chcesz.
Się, uczysz się, kogo chcesz.
Brata.
Brata.
Klaudusie!
Brata.
Klauduś.
Jeszcze raz? No to jeszcze raz za rączki, szybciutko. Ole, ole, Janko, klęknij na kolanko, podeprzyj się w boczki, złap się za warkoczki, umyj się, uczesz się i wybieraj kogo chcesz.
Ole, ole. Boczki, złap się za warkoczki. Umyj się, uczesz się i wybieraj kogo chcesz. Klaudusie!
<laughs> Brawo!
Ślicznie.
Ale ładnie.
A koło.
W koło się bawimy?
Teraz ją tam musisz wymiąchać, nie? Na górę i mocno.
A mama.